Siema, z tej strony Budda Majkel, to jest kolejny odcinek z Minecraft From the Fog. Jeżeli spodoba Ci się odcinek, to zostaw suba, łapkę w górę oraz kliknij dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania tego zacnego materiału. Dzisiaj miałem plan zacząć robić sobie jakąś bazę w tym chorym, dziwnym świecie. Na przykład zrobić jakąś farmę czy coś. No, domek nie musi być jakiś piękny. Wystarczy, że zrobimy sobie go jakiegoś większego. I pójdziemy farmić itemki. Takie jak żelazo, jakieś diaksy może. Tylko problem polega na tym, że chyba w cave'ach będzie się tam działo jeszcze większe niko. Co było? A to ja tak, dobra. Wydaje mi się, że w cave'ach będzie się działo jeszcze większe Kongo niż w normalnym Minecrafcie. Bo proszę mi nie robić takich dźwięków. Bo ja nie lubię takich dźwięków. Po prostu mi się nie podobają. Wiecie co, ja bym w sumie zrobił ten dom z tego drzewa. Bo tamto to jest takie meh. No to drzewo jest takie sobie. A to ma zawsze taki fajny kolor, to wszystkiego pasuje. Jak zrobię tak, jak to będzie wygląda. O kurwa, dobra. To ja to naprawię, bo ja się zaraz zżygam chyba. Siema, Sajerka, co tam u ciebie? To bym myślał, że tak ścinać drzewo w Minecrafcie. Komu się nudziło naprawdę? Komu naprawdę się nudziło? I dlaczego to drzewo się ścina nagle od góry? Dlaczego? Wziąłem, możesz przestać tupać. Możesz przestać tupać w końcu. Nie, bo mnie to już mnie już zaczyna to denerwować, jak ty tak tupiesz. Dobra, jak możemy zrobić ten domek? Coś ten teges, coś takiego. Tylko może dach poszerzmy, bo się dajmy trochę wyżej, bo tak mieć dach od razu nad głową to jest jednak miernie.
Chodźmy sobie jeszcze po więcej drewna. I dokończmy tę chałupę. Bo chcę mieć chałupę zrobioną przed nocą. I wydaje mi się, że gdzieś tam w domku zrobimy sobie też jakby miejsce takie na kopalnię. Skopiemy się w dół po prostu i będziemy kopać. Choć nie wiem, czy to jest dobry pomysł kopać tak prosto, taki tunel, wiecie. Jak to się zawsze robi, bo oglądałem wiele TikToków, jak się za plecami respi jakiś skurczybyk i to się nie kończyło za ciekawie. Dlatego rozważam, czy to jest na pewno dobra decyzja. Łocie, bracie, ile tu drewna poleciało. Dobra, bo już się noc robi. Już się kuźwa noc robi. A ja dalej nie mam zrobionej chałupy, chałupa, chałupa, chałupa. Dobra, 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 dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk, dobra. Czym ty kurwa jesteś? O! Co to? Co to jest? Co to się kurwa dzieje? Co to robi? Co ty robisz, człowieku? Znaczy człowiekiem to się nazwać nie można. Nie na kurwę mi w chałupę, człowieku, uspokój się. Mam rodzinę, dzieci do wyżywienia, ty kurwa. No nie pukaj mi do domu, no. Umiesz dzwonić dzwonkiem?
Ja bym chciał tam pójść, ale on mi spadnie na łeb. On mi spadnie na łeb. Czym ty kurwa jesteś? Czym ty kurwa jesteś i będziesz nawalać moją chałupę? What the fuck? Tu się tyle stało, że nawet nie zdążyłem się wystraszyć, wiecie? I tak w sumie wiecie, że ta śmierć była na plus, bo ten kurwa wielki... To coś, co mi w dom napierdalało, zniknęło. Taki jest plus przynajmniej tego. I też trzeba pamiętać, żeby zrobić sobie te takie slaby, bo on lubi się pierdalać przez jedną kratkę do domu. Ten taki, co tam się zrespił. Ten The Rage, czy co tam jest. W sumie to mi Dereke'a nie przypomina. Ale uznajmy, że to jest Derek. Nazwijmy go Derek. Wiecie, Derek to jest ten taki legend. Ziomeczek taki to w lasach lubi mieszkać. No, tam ogólnie taki...
I'm here.
No. Nie pukaj mi do domu. Ziomek. Ziomek. Chłopaki, no. Odpierdolcie się do mojego miejsca zamieszkania. Dobra, jesteśmy jakoś stabilnie ustawieni. Mamy własny dom. Mamy własny domek. Ogólnie tu został znowu ten ziomek chyba, bo on teraz zniknął. Ale on tu stał, bo taki sam dźwięk był, jak on znikał ostatnio i on tu był jak chuj. Mam ogólnie też TNT, więc może ono się przydać w przyszłości. Kuźwa, krzesło przestań skrzypieć. Nie, znowu on. No, ale... What the fuck? Ale musicie. Myślicie, że te dźwięki tam działają? Oczywiście, że działają. Jakoś tam ryją sobie.
Czekaj, bo on się zespił, ale nie. Warto wiedzieć, że zwykłe drzwi nie pomogą. Na tego koleżkę. I ogólnie teraz będę miał zwłoki w domu. Spoko no. To się jakby nie narzekam. Czyli nie ma na razie sensu robić drzwi. Drzwi można zrobić dopiero, jak zrobię dookoła jakiś taki lawowy mur. Wiecie co mi... Co to za skurwysyństwo tam stoi? Co to jest? Co to jest? Ja spróbuję do tego podejść. Ten tam wchodź. Czekaj, to znikło? Gdzie to jest? Aha. Dobra, ja mam dosyć chyba, wiecie? Tak jak powiedziałem, tak się stało. Po chwili zapisałem po prostu świat i wyszedłem z gry. Była jakaś godzina trzecia albo czwarta, już miałem dość zrytą psychikę i byłem dosyć zmęczony, żeby dalej w to grać. Dlatego już wyłączyłem tą grę. Mam nadzieję, że spodobał wam się odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek. Wiem, że się powtarzam, ale no, wypadałoby zostawić. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.